Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na konkurs, który już zapowiadałam jakiś czas temu. Ten konkurs jest związany z wakacjami. Tak jak y, może ktoś wie, może ktoś nie wie, bo jest nowy na moim kanale. W tej skarbonce zawsze zbieramy piąteczki, które wydajemy na wakacjach. No i tym razem konkurs będzie trwać na dwóch kanałach, Moje Życie w Polsce i Zdrapkowy Kosmos. Więc kto gdzie ogląda, tam bierze udział, ale jeśli macie ochotę wziąć udział na drugim kanale, zapraszam. Macie wtedy dwie szanse. A zasady są takie, że trzeba zgadnąć, ile jest pieniędzy w tej skarbonce. Ja zaraz tutaj Wam pokażę i zważymy, ile, hej, odbijam się, zważymy sobie, ile waży, yy, o, tak to wygląda mniej więcej. I zważymy sobie, ile będzie ważyło, o, tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć. Yy, daję Wam czas, że tak powiem, do czwartku. Yy, w czwartek o dwudziestej czwartej już proszę nie pisać komentarzy, możecie pisać tylko jeden komentarz. No i właśnie, żeby mieć tą drugą szansę, to zapraszam Was na drugi kanał, tam też możecie napisać jeden komentarz. A dla takiej podpowiedzi, ile ewentualnie tutaj może być, no to zapraszam Was na filmik z poprzedniego roku. W poprzednim roku właśnie w lipcu liczyłam też z tej skarbonki, ale zbieraliśmy wtedy dziesięć miesięcy, a w tym roku, nawet jak byliśmy w górach, to nie braliśmy stąd pieniędzy, więc tutaj zbierałam dwanaście miesięcy dosłownie, cały rok te piątki. I w tamtym filmiku sobie zobaczcie mniej więcej ile było. Zawsze to jest jakaś podpowiedź, z czegoś można startować. No można wziąć właśnie tylko raz udział na tym kanale i raz udział na drugim kanale. Zostawić po prostu liczbę, którą uważacie, że, no, że tyle pieniędzy jest i jakiś jeszcze dowolny komentarz, jak tylko, jaki Wam się tam chce. Na tamtym filmiku, gdzie Was proponuję, żebyście sobie zobaczyli, też możecie zostawić po sobie ślad. Będzie mi bardzo, bardzo miło, będę widziała, że <laughs> oglądaliście. I co? Jakie będą nagrody? Nagrody będą takie, że jedziemy na wakacje w sierpniu i na wakacjach będę po prostu zbierać coś z tej miejscowości, gdzie jedziemy, albo może z okolic i tak dalej, zobaczymy. Będę tam zbierać jakieś pamiątki, na pewno jakieś zdrapeczki z tej miejscowości będą. No, uzbieram jakąś paczuszkę dla y, osób, które wygrają. A wygrają dwie osoby, dlatego że jedna osoba wygra na Moje Życie w Polsce, druga na Zdrapkowym Kosmosie. Jeszcze jedna rzecz taka, że jeśli okaże się, że i, że kilka osób wygra, no to wśród tych osób po prostu wylosuję e, zwycięzcę, a jeśli w ogóle nikt nie zgadnie, no po prostu wśród wszystkich wylosuję jedną zwycięzcę. No prawdopodobnie zrobi to już maszyna <laughs> losująca, bo nie wiem ile was będzie, ale w każdym razie e, nie będzie tak, że nikt nie wygra, na pewno ktoś wygra i na pewno będzie to dwie osoby. Także co kochani, start w takim razie. Liczymy, ile może być tutaj pieniędzy. Ja sobie policzę w piątek Yy, nagram odcinek i będziemy wiedzieli, kto jest zwycięzca. <laughs> Jestem, powiem Wam szczerze, też ciekawa. Powiem Wam też taką ciekawostkę, że tutaj, yy, chociaż już nie pamiętam, yy, bo kiedyś miałam takie monety, wiecie, takie skądś tam, ale wydaje mi się, że już wyciągałam ich. Nie pamiętam. No, wydaje mi się, że tutaj są tylko piąteczki, także no nie ma nawet połowy tego, ale wiecie, może naprawdę się pojawić fajna kwota. Yy, <laughs> Zapraszam Was do tamtego odcinka. Zobaczcie sobie. Oczywiście udział biorą, biorą tylko pełnoletnie, no dlatego, że będą zdrapeczki, no i osoby mieszkające w Polsce. Jeśli ktoś chce z zagranicy, no to po prostu y, mm, może macie jakieś adresy tutaj w Polsce, to bardzo chętnie, dlatego że poczta teraz tak utrudniła nam życie, że jeśli chodzi o wysyłania, że wolałabym, że tak powiem, uniknąć tego wszystkiego. No chyba że się zgodzicie na pocztówkę jakoś, to nie ma problemu. Ale y, w każdym razie udział biorą osoby z Polski albo z polskim adresem. Ja, kochani, z Wami się żegnam i życzę Wam, yy, nie wiem, udaci chciałam powiedzieć, ale yy, powodzenia, o, powodzenia. Yy, do następnego odcinka yy, rozwiązania tego konkursu. Pa, pa!